Prawego wahadłowego G K S. Traore. Ogaga. Szpacil sprytnie do Traore, zejście na prawą nogę i strzał, który przynosi bramkę wyrównującą w dziewięćdziesiątej minucie. Byli cierpliwi w tej akcji łęcznianie i ta cierpliwość została nagrodzona.
Ale spójrzmy, proszę bardzo, jeszcze Podliński.
Demianiuk.
Ależ walczą piłkarze z Siedlec. Szansa na uderzenie z dystansu. Szuprytowski! dwa do zera! Dla Pogoni Siedlce. Znakomita bramka, kolejna już w tym sezonie tego zawodnika. Przycisnęła bardzo mocno Pogoń i są tego efekty. Kilka razy zbierali piłkę, kilka razy ją odbierali w obrębie pola karnego, aż w końcu Szuprytowski znalazł trochę miejsca.
Krykun, Szczepański, już patrzy tutaj Piasecki, aby nie spalić, rozpędza się Szczepański, prostopadła piłka na pole karne, gol! jeden do zera! Trafienie numer trzy, cztery w tym sezonie Fabiana Piaseckiego, kombinacyjna akcja, ale tutaj wielkie, wielkie brawa dla Miłosza Szczepańskiego, który po przeprowadzce do Łodzi miał być liderem środka pola. Ten początek sezonu.